Światełko już na bicyklu zamontowane. I teraz możemy sobie jeździć w nocy, ile nam dusza zapragnie, bo mamy w tej chwili jasno. W tej chwili jest tak jasno, jakbym jechał samochodem albo motocyklem, bo światło jest jedno. Dzisiaj dzień puszek. Ja też rano wyrzuciłem puszki do śmieci. Śmieci są segregowane bardzo rygorystycznie. Puszki mogą być zgniecione. <laughs> A, czy ja to olewam, ale...